Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, to Ola Żelazo. Witam serdecznie na 183. Żelaznym Poranku i witam szczególnie seniorów i moją dojrzałą młodzież, bo dzisiaj ćwiczenia specjalnie dla Was. Wykonamy je na stojąco, aktywujemy całe ciało, wzmocnimy, rozciągniemy, troszeczkę podniesiemy tętno, ale wszystko będzie zdrowe i wszystko będzie się odbywać z uśmiechem. Zresztą o tym napiszecie mi już po naszych ćwiczeniach. Stoimy, możemy zostać tam, gdzie teraz jesteśmy, na macie, na dywanie, na trawie. Każde miejsce jest dobre na ćwiczenia. Ja już jestem gotowa, to co? Ruszamy? Moja dojrzała młodzież, jesteśmy gotowi do ćwiczeń? Widzę, że tak, dzisiaj na stojąco. Możemy sobie stanąć na podłodze, na dywanie, tam gdzie będzie nam wygodniej i po prostu zacząć ćwiczyć. Stajmy na szerokość bioder, tak stabilnie, troszeczkę poprzenośmy ciężar ciała z jednej nogi na drugą, żeby właśnie tak się uziemić, żeby poznać to nasze miejsce dzisiejsze do naszego spotkania, do naszych ćwiczeń. Unoś stopę, troszeczkę pokołyszemy biodrami. To jest też czas, żeby się do siebie uśmiechnąć na dzień dobry. Będziemy się też uśmiechać w trakcie i na koniec naszego treningu. Dobrze, i kiedy już mamy tak wydeptane to nasze miejsce, to stańmy stabilnie z delikatnie zgiętymi nogami, z miednicą troszeczkę pochyloną do przodu, wyciągnięte boki tułowia. Położymy ręce na żebrach i zrobimy kilka głębokich oddechów, z wdechem czując, jak żebra się rozchodzą i przy okazji, przy tym właśnie nasze dłonie. Wdech i wypuszczamy powietrze ustami. Wdech nosem. Rozszerzamy żebra i wydech ustami. Jeszcze dwa takie powtórzenia. Nie napinaj barków. Wydech ustami i ostatni raz wdech i wydech ustami. Opuść ramiona wzdłuż tułowia i zaczniemy robić skłony boczne, przenosząc jedno ramię nad ucho i drugie ramię nad drugie ucho. I wydech. Wydech. I jeszcze. Pracujemy we własnym tempie. Jeśli moje tempo jest za szybkie, to wtedy robimy swoje i po prostu dołączamy do kolejnych ćwiczeń. 3, I 2 i 1. Super. Połóż ręce na biodrach i zacznij krążyć biodrami jak najobszerniej. Pamiętaj o tym, żeby nie blokować nóg. Kolana są delikatnie zgięte. I aktywujemy całe ciało, zmieniamy kierunek. Druga strona, obszerne krążenia. 3 i 2 i 1. Stań teraz w trochę szerszym rozkroku i zaczniemy zbliżać piętę do pośladka. Zobaczcie, takie jakby kopnięcie piętą w pośladek. Czyli przenosimy ciężar ciała z jednej nogi na drugą. Ok. I uwaga, teraz zmieniamy ruch. Zaczynamy unosić kolana, znowu przenosząc ciężar ciała z jednej nogi na drugą. Jeśli jest nam trudno utrzymać równowagę, to tak delikatnie, nawet możemy zatrzymać palec na macie. 3, 2, 1. Teraz połączymy te ćwiczenia. 4 razy pięta do pośladka. 3, 4 i 4 razy kolano wysoko. 3 i 2 i 1. Pięta do pośladka. 4, 3, 2, 1. Wysoko kolano. 4, 3. Ale się rozgrzewamy. Pięta do pośladka. 4, 3. Plecy wyprostowane i kolano wysoko. 4, 3, 2. Jeszcze raz. Pięta do pośladka. 3, 2, 1. Kolano wysoko. 4, 3, 2, 1. Doskonale. Przejdźmy teraz do stania na szerokość bioder. Ręce połączone środkowymi palcami, tak żeby łokcie znalazły się na wysokości barków i zaczniemy robić skręty, odwodząc jeden łokieć do tyłu, wracamy do centrum i drugi łokieć do tyłu. Głowa podąża delikatnie za łokciem, również uelastyczniamy naszą szyję. Pamiętajcie, żeby nie robić przeprostów w kolanach, kolana delikatnie zgięte. Wydech. Wydech. Jeszcze chwila. Wydech i wydech. Ok. Zostaw ramiona zgięte i teraz będziemy robić takie krążenia barkami, ale właśnie ze zgiętymi ramionami. Unosimy barki, opuszczamy i czujemy, jak poruszają się łopatki po naszych plecach.
2 i uwaga, zmiana kierunku. Teraz ja zaczęłam krążyć do tyłu, także teraz robię krążenia do przodu. Nie są to duże ruchy, ale chcę, żeby poczuć barki, żeby właśnie poczuć, jak ruszają się łopatki. 2 i 1. Zostaw ramiona jeszcze chwilę, ja wiem, że to wszystko boli. I opuszczamy łokcie, wdech i z wydechem unosimy. Wdech i wydech. Kąty proste, mniej więcej między ramieniem i przedramieniem. Ręce ugięte. Wydech. I jeszcze 4. Super. 3 i 2 i 1. Opuść ramiona, wyprostuj, tak troszeczkę strzepiemy ramiona, one mocno popracowały, fajnie nam było, wow, o to właśnie chodzi. Stanę do Was bokiem, bo teraz będziemy robić ćwiczenie wystawianie nogi do tyłu, ręce na biodrach i takie delikatne zbliżenie kolana do maty. Wypad w tył, tutaj musimy troszkę pobalansować. Nie pochylajcie tułowia do tyłu. Bardziej kierujemy do przodu, wtedy będzie łatwiej po prostu utrzymać równowagę. Jeszcze chwila. I teraz zostawiamy prawą nogę z tyłu. Zginamy ją, staramy się utrzymać kolano nad piętą nogi przedniej i robimy skłon w stronę nogi tylnej. Wracamy do centrum i w stronę nogi przedniej, to znaczy do boku. Ale do boku najpierw w jedną stronę, wyciągamy bok tułowia w drugą stronę. Jedna strona, druga strona. Świetnie. Wróć do połączenia nóg. Wyciągnij drugą nogę do tyłu, zegnij nogę w kolanie, żeby była moc w naszych udach i pośladkach. I znowu robimy skłon w jedną stronę, wydech, druga strona. Wydech, wracamy. Wydech, aha, jeszcze chwila. I wydech. I ostatnie dwa powtórzenia, jest dużo mocy, wiem, ale to jest nasz trening, nasza gimnastyka. Wróć do centrum. I teraz chwilę pomaszerujemy, ale tak, żeby odrywać same pięty, czyli takie wspięcie na palce. Chcę, żeby też dzisiaj trochę stopy popracowały. One też lubią, jak je uelastyczniamy i wiecie, one noszą codziennie cały nasz ciężar, także ważne jest, żeby również zadbać o stopy. Dobrze, zostań teraz na prawej stopie, lewą stopę przenieś na palce i delikatnie dociśnij grzbiet stopy, żeby trochę rozciągnąć stopę. Wróć takim ruchem przez palce na piętę i druga stopa to samo. Czyli najpierw na palce przetaczamy do przodu, delikatnie dociśnij grzbiet stopy, wróć na palec i opuść piętę. I jeszcze raz takie powtórzenie. To ćwiczenie możemy też robić siedząc, właśnie delikatnie dociskać ten grzbiet stopy, żeby stopy były zdrowe, po prostu, żeby nie bolały, żeby mogły nas nosić tam, gdzie chcemy. I wróć. Fantastycznie. Stań teraz w troszkę szerszym rozkroku, trzymaj ręce na biodrach, kolana delikatnie zgięte i robimy skłon do przodu z takim mocnym wyciągnięciem klatki piersiowej w przód i podnosimy się. Wdech i wydech. Plecy wyprostowane. Nie chodzi mi o to, żeby robić jakiś bardzo głęboki skłon, tylko właśnie, żeby ten skłon zachować przy całkowicie wyprostowanych plecach. Podciągnij pępek do kręgosłupa. Brzuch powinien być delikatnie napięty, żeby chronić nasze dolne plecy. Barki zrotowane na zewnątrz i oddalone od uszu. Delikatnie połącz ze sobą łopatki. Wdech i wydech. I 3, tak jest. 2 i 1. Podnosimy się. Wróć do przodu, połącz ze sobą stopy i teraz będziemy odstawiać jedną nogę do boku i robić skłon do boku. Druga noga do boku i skłon w przeciwległym kierunku. I wydech. Te wszystkie ćwiczenia, które robimy, to nasze kręgosłupy uwielbiają, bo cel naszych spotkań jest też taki, żeby pozbywać się napięć, żeby nas nie bolało, żeby mieć energię do działań. Jeszcze chwila, wyciągnij się, nie pochylaj się do przodu ani do tyłu, to jest skłon do boku. 2 i 1. Super. Zostajemy na szerokość bioder, ręce na biodrach i zaczniemy wysuwać biodra do tyłu, tak jak chcielibyśmy usiąść na krześle i prostujemy się, napinamy pośladki na górze. Tak, żeby wiecie, możemy dotknąć. Są napięte? Doskonale. To jeszcze raz wdech, dół, plecy wyprostowane, wydech i napięcie pośladków. Czyli robimy przysiady jednym słowem. Wdech i wydech góra. Wdech i wydech. Nogi. Spójrzcie teraz na swoje kolana i upewnijcie się, że kolana są zwrócone do przodu, że one nie zbiegają się do wewnątrz, nie idą na zewnątrz, tylko właśnie są skierowane w przód. Wtedy jest pewne, że te kolana są zdrowe.
Że dajemy fajną energię naszym udom i pośladkom. I jeszcze 2 i 1. Super. Połącz ze sobą stopy. Wyciągnij ramiona do przodu. Teraz zegnij stopę, ustawiając ją na palcu i wyciągnij ramię do tyłu, do skrętu. Chwilkę utrzymamy, otwarta klatka piersiowa. Wróć dłonią, zobaczcie, takim szurnięciem w przód i zmieniamy stronę. Druga stopa, wspięcie na palce i ręka ta sama idzie do tyłu. Otwieramy klatkę piersiową, zginamy i szorujemy w przód. Zmiana. Wydech i wdech. Pięta uniesiona, ramię do tyłu i wdech. Jeszcze chwila. I wdech. Spójrz za dłonią. Ostatnie dwa powtórzenia. Super. Aha. I jeszcze jedno. Wdech. Zostaniemy w rozkroku na szerokość bioder. Zegniemy ręce w łokciach, ręce w kolanach. Z wdechem otwórz klatkę piersiową, skieruj ją w stronę sufitu i z wydechem połącz ze sobą przedramiona. Niekoniecznie połącz, ale po prostu zbliż do siebie. Chcę, żeby też mięśnie klatki piersiowej popracowały, nasze ramiona. Nie opuszczaj ramion, one mają skłonności, żeby robić to tutaj, na tej wysokości. A my chcemy, żeby one poszły troszeczkę wyżej. I pracujemy. I znowu czujemy ten ruch łopatek. Prawda, że czujemy? A jak? Oczywiście. 3 i 2 i 1. Opuść ramiona. Zaczniemy teraz maszerować, ale tak, żeby wysoko unosić kolana i angażować ręce. Zobaczcie, możemy nawet tak przesadnie, tak normalnie nie chodzimy oczywiście, ale dziś, ponieważ spotykamy się na macie i możemy tutaj zrobić takie szaleństwa, jakie nam się tylko chce i jakie nam się podobają, to robimy taki przerysowany marsz. Wysoko kolana, łokcie w tył, brzuch napięty, nie pochylamy się, łapiemy delikatną zadyszkę, coś co lubimy, coś co nasze serducha bardzo lubią, więc nie oszczędzajmy im tego. No i spalamy kalorie. No i zobaczcie, i całe ciało w ruchu. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zatrzymaj się, przechyl głowę w jedną stronę, w stronę ucha, ciśnij delikatnie skroń i wyciągnij drugie ramię do boku. Rozciągnij szyję. Spójrz w dół.
Wróć do przodu i zmień stronę. Pochylamy głowę w stronę drugiego ucha, łapiemy za skroń, delikatnie dociskamy. Spójrz w dół. Spójrz przed siebie. I opuszczamy. Przenieś teraz jedną nogę z kosem do tyłu i wykonaj skłon w stronę właśnie nogi z tyłu. Rozciągamy się. Dobra wiadomość jest taka, że już pomału kończymy nasze ćwiczenia, nasz żelazny poranek. Bardzo Was proszę, jeśli Wam się podobało, to napiszcie mi w komentarzu i czy chcemy więcej takich ćwiczeń. I kiedy się spotkamy następnym razem? Mam nadzieję, że wkrótce. A my zmieniliśmy stronę. Skłon w drugą stronę z drugą nogą skrzyżowaną za przednią i skłon w stronę nogi, która jest z tyłu. Wróć do centrum, spleć teraz dłonie w koszyczek. Oprzyj dłonie na klatce piersiowej. Weź wdech, delikatnie spójrz do góry. Z wydechem przekręć wnętrza dłoni i zaokrąglij plecy. Wdech, jeszcze raz plecy wklęsłe, spójrz na górę, dociśnij klatkę piersiową. Z wydechem zaokrąglij plecy. Wdech, naciśnij na klatkę piersiową, spójrz do góry. Z wydechem zaokrąglij plecy, rozpleć dłonie, spionizuj głowę, wykonaj krążenia barkami do tyłu, takie obszerne, soczyste, jak najpiękniejsze, kochani. Czy wasze ciała popracowały? Czy czujecie w nich moc, energię, żeby działać dalej? Ja popracowałam, moje ciało jest gotowe, mój umysł jest gotowy i uśmiech na pewno nie będzie mi schodził z buziaka do końca dnia, cały czas zresztą, nie wyobrażam sobie inaczej. Dobrze, i teraz właśnie nastał ten moment, żeby powiedzieć dwa magiczne słowa. 3, 2, 1, mamy to! Woo, woo, woo! Super, dziękuję Wam bardzo za obecność na 183. Żelaznym Poranku, na ćwiczeniach na stojąco dla seniorów, dla mojej dojrzałej młodzieży, ale to są również ćwiczenia dla początkujących, dla tych, którzy nie czują jakiejś super ekstra formy, rozruszanie całego ciała. Jesteśmy po wszystkim, zostawcie mi komentarze, zasubskrybujcie kanał i ja już na Was czekam z niecierpliwością na kolejnych treningach. Do zobaczenia, buziaki. Mua! <laughs>